Dzień dobry kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, że jesteście zdrowi i cieszycie się piękną pogodą. U mnie co prawda jest troszeczkę mdliście, mokro, wilgotno i zimno, ale przyszłam dzisiaj tutaj właśnie do Was z dobrymi wiadomościami, jak zwykle z olejkami, więc nawet jeśli nie czujecie się dobrze, macie jakieś choroby, infekcje wirusowe, leżycie akuratnie pod pierzynką, pijecie sobie ciepłą herbatę, odpoczywacie, bo wtedy bardzo wiele z nas nie ma siły na nic, to, to ten live, to wideo będzie dla Was bardzo pomocne, ponieważ w tym wideo opowiem o ośmiu olejkach, które wybrałam dla Was specjalnie po to, aby pomóc w różnych problemach wirusowych. Jeśli macie akuratnie grypę, jeśli macie jakieś przeziębienie, dopadła Was gorączka, objawy takie jak ból gardła, bóle mięśni, bo często właśnie przy przeziębieniach mamy bóle mięśni i to jest takie charakterystyczne, bo mamy też osłabienie i to wszystko sprawia, że czujemy się czasami tacy po prostu wymięci i wyrzuceni. Musimy po prostu dużo, dużo odpoczywać. I te osiem olejków, o których Wam za chwilkę opowiem, bardzo pomaga właśnie w tych takich problemach przeziębieniowych, właśnie teraz w okresie jesienno-zimowym, a także przez całą zimę, wiosnę, bo wtedy mamy zwiększoną zachorowalność właśnie na takie różnego rodzaju choroby wirusowe. Zestaw, który dzisiaj wybrałam dla Was, nazwałam Cudowna Terapia. Z tego względu, że zawiera osiem olejków, które absolutnie są wyjątkowe i są nam w stanie pomóc w sytuacji infekcji wirusowo-bakteryjnej albo wirusowej, bo grypa, przeziębienie to najczęściej atak wirusów na nasz osłabiony troszeczkę organizm, więc te osiem olejków jest w stanie pomóc w problemach z bolącymi mięśniami, z gorączką, z bólem gardła, z naszą obniżoną odpornością, jaką mamy w tym, w tym czasie i z wieloma innymi symptomami, objawami infekcji wirusowej, z którymi nie możemy sobie poradzić albo z którymi chcemy sobie poradzić w sposób naturalny. Rozwiązaniem problemu przy przeziębieniu, przy grypie jest zmniejszenie liczby patogenów do, w naszym organizmie Tak, żeby nasz organizm mógł sam poradzić sobie z infekcją. Bo my mamy układ odpornościowy właśnie po to, żeby usuwał wszystkie patogeny, nadmiar patogenów z naszego organizmu, a jeśli mamy układ odpornościowy osłabiony z jakiegoś powodu, no to wtedy łatwiej, łatwiej złapać nam różnego rodzaju infekcje wirusowe. Osiem olejków z zestawu cudownej terapii to ole-, dwa olejki podstawowe i sześć kompozycji. Ja jestem generalnie wielką fan, fanką kompozycji z tego względu, że kompozycje olejkowe tworzy się generalnie po to, aby dobrać olejki o podobnym działaniu, które się wspierają, a których składniki mają wspólne jakby zadanie rozwiązać konkretny problem zdrowotny u danej osoby. Więc osiem olejków z zestawu cudownej terapii to jest tak, na pewno pojedyncze olejki to jest mięta i czerwona pomarańcza. Miętę większość Was zna, podejrzewam, że wszyscy. Sięgamy po nią zawsze wtedy, kiedy albo boli nas głowa, albo bolą nas mięśnie, albo w momencie, kiedy mamy gorączkę. Fajnie łączyć ją z innymi olejkami. Albo jeśli mamy problemy takie z układem oddechowym albo z układem trawiennym, bo też na to bardzo się fajnie sprawdza, na przykład problemy z trawieniem. I tutaj możemy ją wykorzystać przy na przykład bolących mięśniach, gorączce, akuratnie przy grypie, przeziębieniu, więc mięta jest tym olejkiem, który powinniśmy mieć w apteczce w momencie, kiedy chorujemy albo często chorujemy, mamy osłabiony układ odpornościowy, albo jeśli nasze dzieci chorują, bo zwykle jest tak, że małe dzieci często chorują. Czerwona pomarańcza. Czerwona pomarańcza to jest cudo, cudo cytrusowe. Generalnie wszystkie cytrusy są y, idealne, jeśli chodzi o wspomaganie naszej odporności, o walkę z wirusami. A działają generalnie przez, y, przez to, że wspierają nasz układ odpornościowy, ale też dlatego, że są silnymi antyoksydantami. Więc w takim zestawie jest, wydaje się, idealnym załączyć właśnie taki olejek do, do zestawu, dodać go w momencie, kiedy chcemy walczyć z problemami infekcyjnymi właśnie olejkami. Kolejny olejek, i to już jest kompozycja, kompozycja, która jest tak skomponowana, aby rozwiązać kolejny, konkretny problem. To jest kompozycja Balance. I co robi ta kompozycja? Ja sobie tutaj wypisałam, jakie olejki zawiera, bo wszystkich nie jestem w stanie zapamiętać kompozycji. Chociaż i tak wybrałam takie główne olejki, które ta kompozycja zawiera.
bo jest ich, jest ich kilka. Czyli tak, kompozycja Balance to jest trzeci olejek w tym zestawie. Równoważy nasze emocje, stres, depresję, co jest wyjątkowo istotne przy problemach ym, wirusowych. Nam się wydaje, że my jesteśmy tylko zmęczeni, mamy słabą odporność, kaszlemy, kichamy, bolą nas mięśnie, ale tutaj jeśli chodzi o stres oksydacyjny naszych komórek i układ nasz nerwowy, to on również wymaga intensywnego wsparcia, jeśli chodzi o działanie w momentach, kiedy mamy osłabioną odporność. I tutaj y, następny olejek, również kompozycja Bodyguard. Często porównywany z olejkiem czterech złodziei, nie bez powodu, ponieważ zawiera między innymi te olejki, które są właśnie w kompozycji czterech złodziei, czyli goździk, cytryna, rozmaryn, tutaj jest też kadzidło, cynamon, ale mamy też kurkumę i rumianek. Kurkumę też już wiele z Was zna i wiele osób wie, że bardzo jest dobrym olejkiem, który wspomaga nasz układ odpornościowy w walce właśnie z patogenami. Jest silnie przeciwzapalny. Ale mamy również olej z pachnotki. Olej z pachnotki bardzo silnie działa antyoksydacyjnie, jak też wiele, wiele olejków, chociażby jak goździk właśnie w tej kompozycji. Ale też zawiera flawonoidy i tutaj zawiera kwercetynę. Być może, że <laughs> co mi się dzisiaj tak język plącze, ale jak chcę coś szybko powiedzieć i powiedzieć dużo, no to często tak jest. Więc kwercetyna, być może słyszeliście już o kwercetynie, która bardzo silnie wspomaga organizm przy problemach z układem oddechowym. I tutaj właśnie w tej kompozycji mamy tą kwercetynę. Kolejna kompozycja, kompozycja I M M, jak sama nazwa wskazuje, to jest kompozycja, która wspomaga nasz y, układ odpornościowy. I ta kompozycja zawiera, już Wam mówię, eukaliptus, między innymi imbir, oregano, drzewko herbaciane, kadzidło i goździk. I jak widzicie po olejkach, można wywnioskować, że jest to petarda, jeśli chodzi o, o nasz układ odpornościowy. I ta kompozycja jest nastawiona na to, aby wspomagać nasz organizm silnie, bardzo silnie, przeciwbakteryjnie i przeciwwirusowo. Bo sam eukaliptus już wiemy, że działa silnie przeciwbakteryjnie, a tu w połączeniu z innymi olejkami, jak na przykład z goździkiem, to daje nam absolutnie wyjątkową kompozycję, która Zwykle w ciągu kilku, kilkunastu godzin przerywa te takie najcięższe objawy infekcyjne. Jej zadaniem jest, jest generalnie właśnie pobudzenie układu odpornościowego, ale olejki, które tutaj mamy zawarte i ich składniki dają nam efekt bardzo silnie przeciwwirusowy i przeciwbakteryjny. Kolejna kompozycja, kompozycja Relax. To jest kompozycja, która właśnie, jak sama nazwa wskazuje, ma zrelaksować nasz układ nerwowy, a w tym przypadku konkretnie nasze mięśnie. Obolałe mięśnie, które są często napięte, które są bardzo takie zesztywniałe i, i, i bolą. I tutaj powiem Wam, jakie olejki zawiera, po których też możemy wywnioskować, że właśnie pomoże ona nam na takie bóle mięśniowo-stawowe. Mięta polna, kopaiba, golteria, czyli inaczej wintergreen, kadzidło, kamfora, jałowiec, cedr himalajski, więc bomba, bomba, jeśli chodzi o problemy właśnie takie z mięśniami, bólem mięśni, jeśli chodzi o infekcje wirusowe. Następna kompozycja to jest kompozycja Miracle, czyli cud tłumacząc na, na polski. I to jest kompozycja, która zawiera y, również kilka fajnych, fantastycznych olejków, które wspomagają nasz układ y, nerwowy, odpornościowy, ale i nasz układ pokarmowy. Bo y, jeśli nie wiecie, to wszystko tak naprawdę ma związek. Na pewno słyszeliście powiedzenie, że nasze zdrowie pochodzi z jelit i tutaj również jelita trzeba wspomagać w momencie, kiedy mamy infekcję wirusową, jak przeziębienie, grypa. I właśnie olejek Miracle zawiera pomarańcze i cytrynę, które, jak wiemy, oprócz tego, że są silnymi antyoksydantami, to działają bardzo dobrze na nasz układ pokarmowy, a także na naszą wątrobę, chociażby troszeczkę detoksyfikując ją. W tej kompozycji jest też fenkuł, który znany jest z tego, że reguluje pracę naszych jelit, czyli jeśli zdrowie pochodzi z jelit, a wyregulujemy sobie tutaj pracę naszych jelit, to automatycznie zwiększy się wchłanianie środków odżywczych, różnego rodzaju witamin, minerałów, które w tym czasie powinniśmy zwiększyć. Jest też w tej, w tej kompozycji kopaiba, olejek, który jest silnie przeciwzapalny. Na pewno o nim nieraz słyszeliście. Jest też bazylia, kardamon, które wspierają drogi oddechowe. I ostatni olejek w zestawie cudownej terapii To jest I N F. To jest skrót od słowa inflammation, czyli stan zapalny, stany zapalne. I ma właśnie zadanie zmniejszać te stany zapalne w naszym organizmie. Olejkami, które wchodzą w skład tego, tej, tej kompozycji, to są między innymi krwawnik, kopajba, szałwia, geranium i kocanka włoska, czyli również nastawione silnie na działanie przeciwzapalne w naszym organizmie. E, więc dużo zdrowia Wam życzę, kochani, i miłego dnia. Do zobaczenia.